Profesjonalizm to na pewno jedno z pierwszych określeń, które przychodzą na myśl, kiedy przywołuje się imię Marcina Gortata. Przychodzenie na czas, słuchanie poleceń, to wszystko nadało odpowiedni tor jego karierze zarówno kiedy zaczynał, jak i cały późniejszy czas. 17 luty 1984, Łódź. Marcin Gortat miał już dobry fundament do sukcesu, czyli odpowiednie geny, będąc synem sportowców. Boksera Janusza Gortata oraz reprezentantki Polski w siatkówkę Alicji Gortat. Zaczynając swoją karierę sportową od gry w piłkę nożną i lekkoatletyki. W koszykówkę zaczął grać dopiero mając 18 lat, ale wystarczyło mu kilka miesięcy, żeby zostać powołanym do kadry Polski. Trenując w klubie ŁKS Łódź od 2002 do 2003 roku.
Kto cię wyciągnął z Polski do Niemiec? Bo zanim dostałeś się do NBA, to kilka lat w Bundeslidze grałeś.
Tak, i tu jest dobra historia i nie da się ukryć, że tą historię do dziś mam, że tak powiem, troszeczkę wypominaną, ponieważ osobą, która zauważyła mnie w łódzkim klubie sportowym, był to trener, serbski trener, który nazywa się Milan Gajić.
On
Milan Gajić jest to były trener bodajże Pruszkowa, tak, no,
był w Polsce, tak, nazwisko znane.
był trenerem Pruszkowa wtedy i bodajże ocierał się nawet o Mistrzostwo Polski. W związku z tym, że ożenił się z Polką, to osiedlił się w Łodzi. I Milan Gajić miał przyjaciela Waselina Maticia w Kolonii. I polecił Waselinowi Maticiowi Marcina Gortata i Waselin Matić w związku z tym, że był w Kolonii, to przejechał do Francji, gdzie ja pojechałem na turniej U20. Nie wiem, czy ty wtedy też byłeś na tym turnieju we Francji z nami.
Nie.
Tam był konkurs wsadów słynny, na którym zrobiłem wsad spod nogi, z osobistych, na łokciu zawisłem. No to były te czasy popisów, kiedy jeszcze się troszeczkę skakało. I szczerze mówiąc, jedyne tylko to się robiło, nic więcej. Wtedy trener był zachwycony, spakował mnie we Francji do auta i pojechaliśmy do Kolonii. W Kolonii poszedłem na trening, pobiegałem dosłownie 15 minut, nie potrafiłem totalnie nic zrobić. Wtedy Stefan Beck, prezes klubu, powiedział: dobra, usiądź kolego, usiądź na ławeczce, i podszedł do mnie Waselin.
A sprichst du Deutsch ein bisschen?
Nichts, nichts, ich hab zu viel vergessen.
Nichts, nichts. A ja.
I przyszedł do mnie Waselin Matić, mówi: ok, masz zrobić to samo, co żeś zrobił. Była przerwa na wodę, mówi, wyjdź teraz na parkiet, zrób to samo, co żeś zrobił we Francji na turnieju. A ja mówię, nie, ten, że nie będę się popisywał, mówi, zrób to, bo od tego zależy twoje życie i twoja kariera. I wtedy wyszedłem, walnąłem wsad z osobistych, zrobiłem wsad pod nogą, na sam koniec zawisłem na ramieniu, na łokciu i trener, ten Stefan Beck, dyrektor, bez rozgrzewki.
Ale co, bez rozgrzewki od razu fiknąłeś?
No tak po tych 15 minutach biegania trener popatrzył się na mnie, ten Stefan Beck, menadżer, popatrzył się na mnie, takie oczy zrobił, mówi: dobra, szybko do szatni, idź do szatni.
Kom, kom, kom.
No i przyszedłem po treningu do... Ja myślałem oczywiście, że ale wstyd, niezły wstyd sobie narobiłem, będzie tragedia.
Mówię, dobra, trudno, wrócę do domu, idę do szkoły, zakończę szkołę, zdam maturę i będzie fajnie. Poszedłem do biura i Stefan Beck, pamiętam, z trenerem Maticiem zapytali się, co chcesz w życiu robić. Ja mówię, że nie wiem, <clears throat> nie wiem jeszcze. A oni powiedzieli, no to będziesz grał w koszykówkę. Masz tutaj bilet, wyłożyli bilet, masz miesiąc, pożegnaj się z rodziną, spakuj się i przyjedź do Kolonii. No i tak zaczęła się moja historia.
No dobrze, a
Po przygodzie w Łodzi grał dla Dane Energy Colonia, aż w roku 2005 wziął udział w drafcie NBA i został wybrany z 57. wyborem przez Phoenix Suns.
Pamiętam ten dzień i pamiętam, ponieważ w momencie, kiedy wyczytali moje imię, była przerwa na kurde donacy wtedy w telewizji. Jak wróciliśmy, nawet to nie jest nagrane, w sensie gdzie jest to przez kamery, które to filmowały, może trzeba to wyciągnąć, ale no myślę, że nawet teraz sobie to gdzieś zapiszę i to zrobię.
czy nie jest to nagrane w ogóle? Wyciągnąłbyś to, no tak. Właśnie, powinieneś to wyciągnąć. Widzisz, o.
I nie zapomnę tego do dziś, że pamiętam, że zostałem, jak już ta przerwa na reklamę mignęła, to na dole paseczek był napisane tam 55 ten, 56 ten, 57 Marcin Gortat Phoenix. No i wtedy był po prostu szał. Ja już pamiętam, ciastko jakieś jadłem i popijałem tą słodką herbatą amerykańską i zakrztusiłem się prawie. I dosłownie
No ale co, to nie spodziewałeś się, że cię wezmą? Czy miałeś jakieś, no że...
no miałem informację na początku, gdzieś tam miałem informację, że będę na początku drugiej rundy. No ale potem tak zaczęło to mijać, ta druga runda, pierwsza, druga runda, środek drugiej rundy mnie nie ma, mówię wow, mówię, ale mówię, no będzie lipa.
No to fika, fika, no i nie... Ale emocje.
I nagle patrzę, bum, z 57 jestem i wybuchłem, tak, emocjami. Pamiętam, że 15 sekund później telefon i Maciek Lampe dzwoni. Maciek Lampe był wtedy w Phoenix, no i odbieram telefon i on od razu, my dog, mówi, będziemy grali razem w jednej drużynie. Ja mówię, ale wypas, zajebiście, ze wszystkim ci pomogę. A ja wtedy mówię, poczekaj, mówię, stary, nawet nie wiem, co się dzieje i nagle patrzę drugi telefon do mojego agenta. Mówię, dobra, czekaj, mój agent dzwoni, zaraz ci oddzwonię. No i dzwonię do mojego agenta, odbieram od mojego agenta, a on mówi, nie ciesz się, bo nie jesteś Phoenix. A ja mówię, ale jak? Jestem z nimi teraz na słuchawce, zaraz ci powiem, gdzie jesteś, poczekaj, dogaduję ostatnie rzeczy, zaraz do ciebie oddzwonię za 2 minuty, z nikim jeszcze nie rozmawiaj. Ja mówię, okej. No i znowu dzwoni do mnie Maciek Lampy, mówi, stary, ale zajebiście się cieszę, <laughs> kiedy będziesz? A ja mówię, ty nie będę, bo jednak nie jestem w Phoenix. On mówi, jak nie jesteś w Phoenix? Ja mówię, no tylko mnie wybrali, ale jestem już gdzieś indziej oddany. No i dostałem telefon po 2-3 minutach, mówi, jesteś w Orlando Magic. A ja mówię, no ale ja przecież nawet nigdy w Orlando Magic treningu nie miałem. Mówi, tak, ale oni specjalnie nie wzięli treningu z tobą, nie robili treningu, żeby nie zdradzić zainteresowanie tobą.
Nie wiedziałeś, o co chodzi w ogóle.
Byli w Kolonii 4 razy cię oglądać, mówi, o tobie wiedzą wszystko. No i ja nawet nie wiedziałem tego.
Czy ty nie wiedziałeś tego nawet?
I wróciłem do Bundesligi.
Do Bundesligi, tak? Do Kolonii?
Wiedziałem doskonale, że wrócę. Pojechałem do Bundesligi, Pojechałem do Europy, po pierwszym sezonie wróciłem, gdzie miałem bardzo dobry sezon, bo zdobyliśmy mistrzostwo Niemiec i automatycznie zakwalifikowaliśmy się do Euroligi, gdzie graliśmy z Prokomem wtedy i ze świętej pamięci Adamem Wójcikiem, dlatego wróciliśmy do Bundesligi, wróciłem po pierwszym sezonie, znaczy inaczej, zagrałem trzeci sezon w Bundeslidze, gdzie zdobyliśmy mistrzostwo, pojechałem na ligę letnią i miałem fantastyczną, rewelacyjną ligę letnią.
To, co mówiłeś, no. Tak.
Dominowałem kompletnie, wręcz do dziś nie są złamane te rekordy w lidze letniej.
O.
Mianowicie miałem 5 bloków na mecz i do dziś nie jest to złamany rekord.
To ciekawe, no. A ile tam meczyków wtedy się rozgrywa?
5 meczy graliśmy.
Okej.
Każda liga letnia miała 5 meczy i co najlepsze było, to i był mecz po meczu przez 5 dni pod rząd.
No to już jest po 5.
Ja wszystkie 5 zagrałem po 30 minut, dlatego sam dzisiaj nie wiem, jak to zrobiłem fizycznie, dlatego się mnie kolana bolą, ale no nie da się ukryć, że zagrałem fantastyczne zawody, biegałem, no byłem niesiony, powiedzmy, no przez aniołów, że tak powiem, byłem niesiony na takiej energii, adrenalinie, że po prostu fantastycznie się grało, ale też byłem przygotowany, przez cały miesiąc się przygotowywałem właśnie przed tą ligą letnią, bo Orlando mnie zaprosiło do siebie na miesiąc przed ligą letnią.
Dlatego cię kolana bolą dziś.
Dostałem auto, dostałem hotel i jeździłem, podróżowałem, bawiłem się na Florydzie i trenowałem do ligi letniej. Zagrałem tą ligę letnią i po 3 meczach Brian Hill, pamiętam wtedy jeszcze ten taki malutki trener, powiedział, że nie, jeszcze nie jesteś dobry, wracasz dalej do Europy. Po 3 meczach, a ja mówię, tutaj miałem średnią lekko 15-10, 5 bloków i to był po prostu szok dla mnie.
Listen, coach.
To był taki był dla mnie taki szok wtedy, pamiętam, bo ja byłem święcie przekonany, że ja się dostanę do NBA, że ja wejdę do NBA na tego trzeciego centra i będę grał w NBA.
Że czyli te skrzydła podcięte.
Te skrzydła zostały tak podcięte, tak ze mnie zeszła po prostu energia i chęć do gry kompletnie, że pamiętam, że popełniłem bardzo duży błąd, pojechałem wtedy do restauracji, która była obok sali właśnie tej gdzie żeśmy trenowali i grali. I rozmawiałem z moim agentem, bardzo mocno gestykulowałem w restauracji, tak zwany body language pokazywałem i bluzgałem po angielsku, że w życiu nie chcę do tego NBA iść, nienawidzę tego NBA, powiedziałem, że chrzanię to NBA, mówię, nie chcę nic z tym NBA robić. No i wszyscy dookoła słyszeli, co ja powiedziałem. No i to mówię, i potem mój agent mówi, módl się, żeby to kiedyś nie wróciło, nie ugryzło cię w tyłek, to co żeś teraz krzyczał i flugał na całą tą otoczkę NBA i na całe środowisko NBA. Wróciłem do Niemiec, zagraliśmy czwarty sezon w Bundeslidze, w Eurolidze zagrałem w miarę solidny sezon. Nie był to jakiś bardzo dobry, pamiętam, tam zagrałem z jedną osobą, którą do dziś nie dopadłem, mianowicie Lazaros Papadopoulos, wielki grecki center, który po prostu wbił mnie w ziemię, ale po prostu ośmieszył mnie tak, jak nikt nigdy w życiu mnie nie ośmieszył.
I nigdy nie udało mi się go złapać, czy to w kadrze, rewanżu na nim złapać i go poobijać, ale gość mnie po prostu zabił pod koszem kompletnie.
Rewanżu zrobił.
No i pojechałem do NBA i znowu była ta sama historia, Brian Hill został zwolniony, za druga, wtedy już była trzecia, bo jeszcze pierwszą ligę, to z pierwszą ligę letnią grałem w Las Vegas, ale to było pewne, że zaraz po drafcie zagrałem w Las Vegas.
Druga, Summer Liga. To już... Okej, no to... A, czyli ta druga to było to, co ci podziękowałem, dobra.
Tak, ta druga to była, gdzie mi podziękowali i potem pojechałem na trzecią i na trzeciej właśnie była sytuacja, gdzie powiedzieli, ja jadąc na ligę letnią powiedziałem, że po co tam jadę i tak się nie dostanę, co mogę jeszcze zrobić fizycznie, żeby zagrać lepiej i tak mnie nie wezmą. A mój agent powiedział do mnie, że nie, bo zmienił się trener, jeżeli będziesz trenował ciężko i tak dalej, to może cię weźmie. I tak sobie pomyślałem, dobra, jadę na miesiąc, mówię, bo znowu mnie zaprosili miesiąc przed, mówię, przynajmniej pojadę, pobawię się.
Auto dali.
Auto dali, pobawię się, mówię, skorzystam, mówię, a mówię, takie wakacje sobie zrobię dłuższe. I pojechałem z totalnym nastawieniem, że w ogóle tylko jadę sobie zagrać 5 meczy i wracam do domu. A tu bum, dostałem się do ligi NBA.
A kto...
Pierwszy dzień w NBA to pamiętam było rzecz, którą dzisiaj wielu zawodników nie potrafi zrobić, ani nie umie. To było yes sir, yes sir, yes sir, czyli tak, nie ma problemu, tak, proszę, już, dziękuję, proszę coś przynieść, podać, zanieść, tego dzisiaj nie ma, tego dzisiaj nie ma.
Teraz nie ma tego, tak? Okej. To coś w Polsce też podobnie jest.
I w ogóle myślę, że młodzież tego nie ma w sobie. Pokory, nie ma pokory, nie ma takiego. Mają dzisiaj charaktery. Ja rozumiem, że można mieć charakter, ale posiadanie charakteru to nie jest charakter, kiedy odszczekujesz się trenerowi, odszczekujesz się starszemu zawodnikowi.
Okej.
Pokaż charakter w pracy. Mianowicie, bo to jest dobry temat do poruszenia. Dla mnie charakter to jest, kiedy trener ma już dość, kiedy kolega obok twojego w twoim zespole ma dość, a ty zostajesz na hali i harujesz. To charakter to jest wtedy, kiedy boli cię kolano, boją cię plecy, a ty zostajesz i harujesz, póki masz siłę i jeszcze widzisz. Charakter to jest wtedy, kiedy trener ci mówi zrób 10 powtórzeń, a ty robisz 12. Charakter jest wtedy, kiedy robisz to dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojej przyszłości. To jest charakter i to jest rodziców, to jest twoje serce, to jest twoje, to jest jak jesteś wychowany.
A to jest kwestia już chyba rodziców trochę.
I mnie nikt nie musiał powiedzieć, że ja muszę przyjść na trening. Ja nie ukrywam, ja był czas, że potrafiłem się bawić, do dziś potrafię się bawić, ale potrafiłem się bawić do 6 rano, a ja już o 7 wyciskałem potężne ciężary, a ja potrafiłem wyciskać potężne ciężary na siłowni, gdzie reszta jeszcze spała.
To jest to. To jest stara szkoła.
I to jest stara szkoła, ja i tak byłem wychowany, dlatego na tym polega charakter. Charakter polega na tym, żeby się przyznać do błędu, pracować nad sobą. Jeżeli spadłeś z dużego konia, bo wydawało ci się, że jesteś dobry, to pójść po rozum do głowy i powiedzieć, przyznać się, że przegrałem, zostałem pokonany, muszę wrócić do ciężkiej pracy, muszę wrócić do tego, żeby harować ciężej i żeby jeszcze bardziej bolało.
W Orlando był oczywiście zmiennikiem Dwighta Howarda i dopiero w playoffach w 2009 dał radę się wykazać, kiedy w siedmiomeczowej serii z Bostonem w swoim tzw. śmieciowym czasie na boisku trafił 12 z 13 rzutów i 6 na 6 osobistych przez cały okres trwania serii.
Po pierwszym sezonie w playoffach dostałem szansę gry tam w jednym, dwóch meczach i w miarę wypadłem średnio.
W drugim sezonie myślałem, że zacznę grać jako zmiennik. Zagrałem 2-3 mecze i zostałem odstawiony na ławkę i zacząłem się wtedy denerwować, bo mówię, no okej, no został mi ostatni sezon, jak gdyby na kontrakcie, ten drugi rok na kontrakcie, no potrzebuję grać. Pamiętam, wtedy pojechaliśmy, przez 3 miesiące nie grałem, pojechaliśmy w grudniu na mecz w Phoenix i w Phoenix na rzutówce rannej, pamiętam, powiedziałem sobie, okej, jak dzisiaj nie zagram, to znaczy inaczej, po dzisiejszym meczu zadzwonię do mojego agenta i powiem, że może czas na wymianę. Tak sobie mówiłem i czwarta kwarta meczu z Phoenix, Dwight zderzył się z kimś pod koszem, chyba wtedy z Robinem Lopezem, zderzyli się kolanami i rozwalił kolano. I wszedłem na parkiet. Trener mnie wpuścił na parkiet na wtedy chyba na 10 minut. No i się otworzyło.
I się otworzyło wszystko.
10, pamiętam, 10 punktów, chyba 6 zbiórek. 10 punktów, 6 zbiórek w 10 minut na parkiecie. Oczywiście ledwo oddychałem potem, bo nie byłem tu kompletnie gotowy pod względem kondycyjnym na takie szybkie tempo. Wtedy jeszcze ze Steve'em Nashem, Amari Stoudemire, to było takie bieganie, że nie zdążyłem nawet, nie byłem na to gotowy kondycyjnie. I potem był kolejny mecz w Utah, gdzie czekałem na decyzję Dwighta, czy zagra. On na rozgrzewce jednak stwierdził, że nie da rady, usiadł i ja oczywiście siedziałem na rozgrzewce i zacierałem ręce, że mówię, wow, zacznę, będzie to mój pierwszy start w NBA. Będzie to mój pierwszy start w NBA. Wtedy zagrałem słabo, bo to było 5 punktów, 5 zbiórek, ale za to 5 bloków. I wygraliśmy ten mecz w Utah, no i mimo że nie zagrałem rewelacyjnie, to ten powiedział, zwycięskiego składu się nie zmienia. I pojechaliśmy do Golden State. I wtedy powiedział, zwycięskiego składu się nie zmienia, jak będę grał słabo, to najwyżej mnie zdejmie mnie najwyżej zaraz po tam paru minutach.
Okej.
No i tam już eksplodowało. I miałem 16 punktów, 13 zbiórek, chyba 3 bloki i od tego momentu stałem się już takim regularnym, tak, to już się stałem się wtedy już takim regularnym zmiennikiem.
I poszło. Czyli tak też los ci dawał, też pomagał. Ale to widzisz, praca, ciężka praca i los otworzył drzwi, nie?
Tak jest, los otworzył drzwi, jest takie powiedzenie, nie daj, jak jesteś starterem, to nie daj szansy swojemu zmiennikowi, ponieważ możesz już nigdy z tego miejsca nie odzyskać.
Tak to chyba jest. To jest mądre powiedzenie.
W Orlando jednak nie udało mu się wyjść z cienia królującego, jakby nie było wtedy nad NBA Dwighta Howarda i swoje skrzydła rozwinął dopiero w Phoenix, do których został przeniesiony w sezonie 2010-2011. Szybko doznał skoku w ilości rozgrywanych minut oraz zdobywanych punktów. Zamiast biegać 15 minut na parkiecie, biegał ich prawie 30 oraz zamiast zdobywać 4 punkty na mecz, zdobywał ich 13, mając okazję być obsługiwanym podaniami przez co by nie było legendarnego rozgrywającego Steve'a Nasha.
Z Orlando do Suns. To była wymiana, ty chciałeś, czy to poszło jakoś?
Ja chciałem, ta wymiana była bardzo potrzebna, ja chciałem, pamiętam, że pierwszą wymianę przeżyłem bardzo ciężko, z tego względu, że no nie byłem na nią gotowy, no nie byłem na nią, znaczy nie byłem psychicznie na nią gotowy, aczkolwiek potem jak usłyszałem, że będzie Steve Nash i wielu innych graczy, to odżyłem koszykarsko, ale nie ukrywam, że czasy Czasy Phoenix wspominam bardzo źle.
Źle?
Tak, to była najgorsza organizacja, w jakiejkolwiek w życiu grałem i to był jeden wielki, za przeproszeniem, burdel jeżdżący na kółkach.
Okej. No
No niestety.
ale jasnym punktem, to też miałeś chyba szczęście, Steve Nash był, nie?
<laughs> Tak, no tak jak powiedziałem, pod względem koszykarskim to odżyłem i zbudowałem swoje nazwisko, ale pod względem wszystkiego innego to był, no i powtórzę jeszcze raz, jeden wielki burdel. I do dziś tam myślę, że jest bałagan i mogą mnie zacytować nawet, ponieważ osoby, które tam są, nie powinny w ogóle prowadzić tej drużyny.
Mów, mów pewnie.
W tym czasie zdążył już zyskać swoje przezwisko Polish Hammer, na które zasłużył, wbijając dosłownie gwoździe nad zawodnikami drużyn przeciwnych. Może zdobywał mało punktów, ale co by nie było, były one widowiskowe. Kto jak kto, ale Nash potrafił wykorzystywać atletyczne uwarunkowania Marcina i w swoim drugim sezonie w Phoenix Marcin zdobywał najwięcej w swojej karierze, bo aż 15,5 punkta, zbierając przy okazji 10 piłek na mecz. Przygoda z Suns jednak długo nie potrwała, drużyna nie dostawała się do playoffów, tułając się gdzieś na końcu tabeli, więc w 2013 chwilę przed startem sezonu Gortat został po raz kolejny wymieniony do Washington Wizards.
Phoenix.
Gorti, a Polska Noc od kiedy się odbywa? To kiedy pierwszy raz i gdzie?
<clears throat> Polska Noc odbywa się właśnie od czasów Phoenix i dlatego właśnie powtórzę jeszcze raz, że za to nie będę wspominał Phoenix bardzo dobrze i za to jestem, do dziś mam za nich za złe, że zorganizowaliśmy Polską Noc na pierwszym meczu otwarcia sezonu, gdzie ściągnąłem 20 chyba 1 czy 24 osoby z Polski, za które zapłaciłem bilety, zapłaciłem za osoby, za które zapłaciłem bilety lotnicze.
Phoenix właśnie, no dlatego. Okej.
Mieliśmy sprzedanych około 800 biletów dla Polonii amerykańskiej w Phoenix i na 48 godzin przed meczem zostałem wymieniony. I to było, za przeproszeniem, no, największe, przepraszam za słowo, skurwysyństwo ze strony <laughs> Phoenix, mimo że poszedłem do nich dziesięciokrotnie, mówiłem, mówię, powiedzcie mi, że czy będę wymieniony, czy mieli to <laughs> dokładnie, no.
No mów, to... W pompie to mieli.
Powiedzcie, czy będę wymieniony, czy nie. Dzwonił mój agent, ja byłem 4 razy się pytać z menadżerem, nie, nie, budujemy zespół dookoła ciebie. Wszyscy mnie informowali, że będziesz wymieniony. Ja nawet wiedziałem, że będę wymieniony, wszyscy mnie informowali i ostrzegali. Ja się pytałem, mówię, słuchajcie, nie będę zły na was, nie będę nawet robił problemów, ja będę przygotowany, będę ciężko pracował, tylko dajcie mi znać, żeby no nie było po prostu problemów. Wynajmę mieszkanie na miesiąc, dwa, albo z miesiąca na miesiąc.
Okej.
Nie będę wysyłał aut do Phoenix, wynajmę jakieś auto, nie wiem, no będę przygotowany, nie zrobię polskiej nocy. Oni nie, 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 będziesz grał. No i bum, doszło do takiej sytuacji <clears throat> 48 godzin przed meczem Polskiej Nocy, przed meczem otwarcia, wymienili mnie do Waszyngtonu. No i taka była kolej rzeczy przez kolejne 2-3 lata. Nie podałem ręki żadnemu menadżerowi ani człowiekowi z Phoenix.
To dobra, to
No.
W Waszyngtonie stał się trzecim najważniejszym filarem drużyny, wspomagając drugoroczniaka Bradley'a Beala i również młodziutkiego Johna Walla, stawiając już wtedy najlepsze zasłony w całym NBA, przy okazji będąc prekursorem tego, co zaczęto później nazywać tak zwanym Gortat Screen.
Szczerze powiem, że znam przypadki, gdzie Ludzie, żeby uwiecznić to, upewnić się, że to zostanie zapamiętane tym nazwiskiem, ludzie robią specjalnie wywiady, ludzie specjalnie przekupują dziennikarzy, żeby napisali potężne artykuły, że ta i ta zasłona została wprowadzona przez tego i tego zawodnika, żeby w koledżach używali tych zwrotów, kładzie się nacisk na trenerów. Ja nigdy takiego czegoś nie zrobiłem, a mimo to utknęło to w pamięci wszystkich Amerykanów i trenerów i ta myśl szkoleniowa, moje zasłony, które stawiałem, po prostu utkwiły w pamięci wielu trenerom i utkwiły w NBA. No, gdybyś mnie zapytała 20 lat temu, czy od tego zacznijmy, będziesz grał kiedyś w NBA, powiedziałem, wiesz co, <laughs> zmień leki, zmień leki, przestań.
A ja bym ci powiedziała, ja mam 12 lat, nie biorę żadnych leków.
Tak, zmień leki, to on ci powiedział, zmień leki, ale jakbyś jeszcze powiedział, nie, też będziesz grał 12 lat, to jeszcze na koniec wprowadzisz zasłony, które będą znane na całym świecie i zasłony będą się nazywały twoim nazwiskiem, no to nie wiem, no zemdlałbym.
Tam jako weteran odrobinę zaprowadził chłopaków do ich pierwszych w życiu playoffów, kiedy oni dopiero się z nimi obywali. I przez następne 4 lata 3 razy udało im się przejść do drugiej rundy, gdzie jednak za każdym razem czegoś im brakowało, przegrywając nawet nie z królującymi wtedy na wschodzie Cleveland, a z innymi drużynami, które i tak potem w finałach konferencji odpadały.
Wasz największy sukces tam to był chyba półfinał konferencji, nie?
Tak, no 2 razy półfinał konferencji.
I powiedz mi, to jest przez to, że LeBron był na <clears throat> wschodzie, czy...
No niestety tak, myślę, że tam był jeden z powodów był dlatego, że LeBron był, a drugi to przede wszystkim taki, że no troszkę brakło tam gdzieniegdzie rezerwy. Myślę, że John i Bradley byli jeszcze wtedy takimi tak dobrze rozwiniętymi zawodnikami, gwiazdami, jak obecnie są. To były takie lata początkowe dla Johna i dla Bradley'a. Oni wtedy zaczęli dopiero grać w playoffach. Można powiedzieć, że ja ich wziąłem do playoffów tak naprawdę jako ten weteran.
Okej.
Oni jeszcze wtedy w playoffach nie grali, dopiero się ogrywali i myślę, że kolejne lata dopiero pokazały, że oni są naprawdę jeszcze większymi liderami.
No ale pod koniec grania już tam miałeś dość chyba trochę, nie? Tej sytuacji.
No tak, no sytuacja z Johnem była bardzo niepotrzebna.
Nie wiem, czy chcesz to dalej
Ja myślę, że ta sytuacja była również wykreowana troszeczkę poprzez różne aspekty w trakcie sezonu i najgorszą rzeczą było to, że trener nie miał wsparcia menadżerów i przez to John miał za dużo, że tak powiem, władzy w swoich rękach. Nie da się ukryć, że no, trener nie do końca go kontrolował, a
kontrolować. No, sam wspominałeś, że nawet się spóźniał na mecze, zbiórki.
no potrafił się spóźnić, tak, potrafił się spóźnić, no to było frustrowane, ponieważ no, każdy z nas pracował ciężko i starał się być profesjonalistą, a no nie do końca było to z jego strony też, że tak powiem.
To frustrowało, nie? No dobra, potem przyszedł trener Brooks i transfer do Clippersów.
Marcin jednak podczas swojej przygody w Washington zaczął się starzeć. W swoim ostatnim sezonie tam, grając już mniej minut i zdobywając jedynie 8,5 punkta na grę, co w połączeniu z jego sytuacją, jaką był konflikt z liderem składu Johnem Wallem, nie miał on za dużego wyboru i poprosił zarząd o wymianę, która i tak była nieunikniona. A jego prośba była taka, żeby spróbowali wymienić go do Los Angeles Clippers. Szczęśliwym trafem Clippers nawet go chcieli i mieli co zaoferować w zamian, ale to była mimo wszystko końcówka przygody Marcina Gortata w NBA. Lata już nie te i Clippersi wykupili jego kontrakt po tym, jak zagrał dla nich 47 meczy.
7 luty. Kto ci powiedział, że to koniec?
Ten telefon, który dostałem, był bardzo, bardzo taki dziwny. Jeszcze pamiętam słowa Doca Riversa, który do mnie zadzwonił i pamiętam <sighs> takie parsknięcie w telefonie, takie parsknięcie, ja mówię, ja już od razu wiedziałem, mówię Doc, mówię, come on man, ja mówię, mów, co musisz mówić, mówię, nie wymiękaj mi teraz, nie?
Że przykro mu.
A on mówi, no niestety muszę ci podziękować, zrobiliśmy taką i taką wymianę, ja mówię, Doc, luz, mówię, słuchaj, ja rozumiem, <clears throat> mówię, rozumiem, że to jest to biznes, nawet teraz czuję to, jak to mówię, ale no jest to biznes i mówię luz, słuchaj, no ja mam 12 lat w NBA, zrobiłem swoje zakopałem w ogródku, swoje skarbonek parę napełniłem, <clears throat> nie zwalniasz 18-letniego chłopaka, który teraz będzie szukał pracy, mówię luz. I tylko dobił mnie tym pytaniem na sam koniec, co teraz robisz? Mówi, masz dużo kontaktów w NBA, masz dużo kontaktów w Europie, powinieneś zostać przy NBA, pracować w NBA, co teraz robisz? I takie pytanie, ja mówię, Doc, mówię, minutę temu mnie zwolniłeś, mówię, skąd ja mam wiedzieć? Ja mówię, ja nie wiem, co mam teraz z sobą zrobić w tym pokoju, a ty się pytasz, co ja mam teraz na życie robić i on mówi, no tak, faktycznie. Ja mówię, Doc, ja mówię, 3 razy byłem wymieniony w życiu, mówię, to jak jest wymiana, to ja wiem, co ja mam zrobić, ale właśnie zostałem ucięty, mówię, to wykupiony. Ja mówię, to ja nie mam pojęcia, co ja zrobię za 5 minut z sobą, a ty się pytasz, co ja będę robił na życie. Jeszcze raz powtórzę, wielokrotnie to powtarzałem w wywiadach i tak byłem w czepku urodzony. Orlando na Florydzie, Phoenix w Arizonie, Kalifornia, LA w Kalifornii.
No tak.
Ja przez całą prawie karierę w grudniu chodziłem na basen, bo miałem słoneczko.
Czyli stolica tylko tak raczej
Stolica była tylko innym doświadczeniem, aczkolwiek też było fajnie pomieszkać w Waszyngtonie, gdzie wszyscy politycy są, tak, i przyjeżdżały wszystkie, że tak powiem, partie z naszego kraju i można było poznać wszystkich polityków, z nimi porozmawiać o życiu.
spokój.
W tym czasie Marcin mógł przejść do wielu drużyn playoffowych, żeby je wspomóc jako weteran, ale interesowało go jedynie granie dla tych, które mają możliwość zdobycia mistrzostwa. Nie udało mu się jednak dogadać już nigdy z żadną z nich i w ten sposób zakończyła się może nie jakoś super spektakularna, ale jak najbardziej udana kariera Marcina Gortata. Nie był on może jakąś super gwiazdą, ale zostawił swoje piętno na NBA. Nawet jeśli jego prime przypadł na erę słabszych centrów, kiedy DeMarcus Cousins i DeAndre Jordan byli jednymi z najlepszych na tej pozycji, to i Tak, zaraz za takimi nazwiskami był właśnie Marcin Gortat. Po karierze dalej wspiera nie tylko polskich koszykarzy, ale ogólnie młodych sportowców, prowadząc parę szkół sportowych w Polsce i ogólnie bardzo aktywnie wspierając młodzież na wszelkich eventach i kampach, piętnując również od czasu do czasu Polski Związek Koszykówki, który nie raczy go zaprosić na żadne wydarzenie, co nie jest jednak jakąś wielką stratą dla Marcina, patrząc na to, jak źle zarządzaną instytucją jest PZ Kosz, na którą mam o wiele gorsze określenia w głowie, ale żeby uniknąć problemów ugryzę się w język. W każdym razie, co by nie mówić o Marcinie Gortacie, zrobił naprawdę bardzo, bardzo wiele dla Polski i polskiego basketu, udzielając się i pomagając dalej również po karierze, będąc polską legendą koszykówki. I też kolejnym przykładem, jak dobrze zarządzać finansami zdobytymi na sporcie, o czym często wspominam w wywiadach. Jest kolejnym polskim przykładem, że konsekwentna, pokorna, ciężka praca może cię zaprowadzić dalej niż sam jesteś sobie w stanie wyobrazić. Dzięki za obejrzenie. Ja osobiście może nie jestem jakimś super fanem Marcina Gortata. Nie ze wszystkim się zgadzam na pewno, o czym mówi, ale no, szanuję sportowców, szanuję go jako sportowca i na pewno jest spoko gościem, który naprawdę bardzo dużo zrobił po prostu dla koszykówki. No i teraz no dla dzieciaków, sportowców i tak dalej, to jest super, super ważne dla przyszłości w ogóle. No tych wszystkich dzieci tak naprawdę, bo nawet nie mówiąc o tym, że możemy mieć lepszych reprezentantów Polski czy coś, to no choćby, nie wiem, nadwaga i otyłość to choroby cywilizacyjne, więc no jakby prowadzenie szkół sportowych na pewno jest super na plus i pomaga w ogóle przyszłości narodu i tak dalej. Także bardzo spoko, bardzo mi się to podoba. Odpowiadając też na pytania, tak, noszę czapkę, ponieważ nie chciało mi się myć włosów. Przy okazji w sumie akurat w dzień wydawania tego filmu pewnie sobie na Instagram wrzucę fotkę z ficikiem właśnie tym, który mam na sobie, więc wpadajcie, bardzo zapraszam, ponieważ na story daję dużo kontentu i koszykarskiego, i śmiesznego, tylko no nie ma was tam, nie macie jak tego zobaczyć, a warto, warto, naprawdę warto. No i co, szczerze, Gortat troszkę mi się kojarzy z Mariuszem Pudzianowskim, jeśli chodzi no, o tą konsekwentną pracę, pokorę i tak dalej. Także jeśli chcecie zobaczyć film o Pudzianie, no to klikajcie. Dziękuję swoim wspierającym za to, że tu są i mnie wspierają, ponieważ no, między innymi dzięki wam mogę płacić czynsz. <laughs> Także dziękuję bardzo i na razie.